Korwa mać, co ten zjeb przywlekł, tego nawet podzian nie odzwignie, a poza tym jest teraz w tańcu z gwiazdami. Ja nie mogę, ten jebak to się wprowadza. Jaka zajebista chata, w takich warunkach nawet hydraulik z Afryki nie mieszka. Co za pierdolone podło to stoi. To są dziurawe prezerwatywy, ha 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 ha. Tylko co za ćpony ze mną sąsiadowoje. Ale jestem zajebisty, nawet podzian tego nie umie. Zapierdalam po następne. Tylko te jest korwa cięższe, co ten pojeb robi? I jeszcze korwa ich dożo? Jestem szybki jak woda w klozecie. Ale gdzie jest podło? Czyżby porwali je kosmici, albo zbliżał się Armagedon? To jest to ospermione podło. Tylko jak je wnieść, to pytanie godne Einsteina. Tak się nie da. Co ten jebak leśny robi? Nie umie wnieść podła. No brawo skorwieloj. No dobrze mojdzie, mógłbym go zatrudnić, żeby nosił prezerwatywy do mojego bordelu. Ale najpierw popatrzę, czy jest tego godny. Ale gleba, mogły mu popękać kondony w tym podle. O kurwa, wybiłem lampę. Ostatnie podło. Zrobię sobie przerwę na zabawę w Matrixa. To dobry pomysł, patrzcie na mnie, hop. Dlaczego ten choj wylizuje kał z klopa? Zostaw mój kał, moja mama go lubi.
Będziesz musiał jechać do Biedronki, tam jedno krzesło kosztuje tylko 20 miliardów złotych. Ale najpierw zdejmij swojego stracza z mojej szanownej głowy, dobra. No i choj, wyglądasz jak żyrafa. Położmy te deski w tym rogu, bo od niego wali spermą. No tak lepiej. Zaraz, swędzi mnie dupa. Wiem, może to mieszkał Żyd i obciął sobie choja, spadł na ziemię i śmierdział i dlatego sprzedaje tą chatę, chodźmy go poszukać. Już mamy, musisz robić tak, jak ci powiem. I nowy seks. Skończone. I to jest ten choj.
Jestem hydraulikiem, jak fajnie, ha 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 ha. Kominek jest fajny.